Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Dzisiaj sobie otworzymy moje zamówienie z Hopa i to jest zamówienie z kiermaszu na Dzień Kobiet i mimo że ja na ten rok nałożyłam na siebie taki, wiecie, cel noworoczny, żeby nie kupować za dużo roślin, żeby nie kupować rośliny bez przemyślenia, to kupiłam kilka roślin, ale są to rośliny, którymi naprawdę byłam zainteresowana, które wiedziałam, że tak czy siak kupię, więc uznałam, że to jest idealny moment, żeby sobie samej jako kobiecie y, zrobić prezent. Przekręciłam Wam pudełkiem, żeby Wam pokazać, jak paczka jest zapakowana, jest całkiem spora. No na plus jak zawsze dla Hopa, że używa y, no pudełka z jakiejś tam firmy po czymś tam, tak? Tutaj jakieś spodenki, wydaje mi się, że to jest jakieś mm, ubrania dziecięce czy cokolwiek, naklejka, że ostrożnie, że szkło, y, wszystko fantastycznie, więc otwórzmy tą paczkę. Paczkę oczywiście przyniosłam jakieś dwie godziny temu do domu, więc ona już się troszeczkę ogrzała, nabrała takiej temperatury pokojowej. O tym oczywiście Hop w mailu też napisał, więc bardzo fajnie, że wciąż utrzymują to samo i, i nie zmieniają tego, że przypominają kupującym, żeby od razu paczki nie otwierali. Kurczę, blaszka, nie mogę tego otworzyć. Dobra, udało się. <laughs> Musiałam na chwilę wyłączyć nagrywanie, bo to nie miało żadnego sensu. Tak strasznie dużo folii było tutaj z tej strony, że ten mój śmieszny nożyk jak zawsze nie dawał rady, jeszcze go krzywo obcięłam, także lipa totalna. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, zanim otworzymy tą paczkę, że ja ją dostałam piętnastego marca, czyli bardzo, bardzo szybko. No natomiast Wy będziecie to widzieć dużo później, bo akurat na ten czwartek, w którym moglibyśmy to zobaczyć, wypada nam Maranta. Więc dobra, otwórzmy pakę. A dobra, od góry jest y, moja karteczka, więc ja ją najpierw wyjmę i zobaczymy dalej, co jest dalej. Tak to właśnie się prezentuje po wyjęciu mojej karteczki. Tutaj są te folijki z powietrzem, bardzo fajnie. Wyjmijmy to. Poszeleszczę Wam tu trochę. Ok, pierwsza paczuszka. Taka po prostu o. Ok. Druga paczuszka. Co to za jakaś ogromna roślina? Czy ja zamawiałam coś aż tak ogromnego? Aha, dobra, wiem co to będzie. Faktycznie, bo to, to będzie całą roślinką. Okej, tylko gdzie jest ogrzewacz? Ja bym chciała wiedzieć, bo za niego zapłaciłam, a go nie ma. Drugie? W doniczce? A to dziwne.
Bo już tamto poprzednie też było w doniczce. No i tutaj jeszcze jedno. Ok, teraz żeby nie było, wyjmę, wyjmę to. Gdzie jest ogrzewacz? Jest, e, tak po prostu luzem rzucony. Jest ogrzewacz tak po prostu luzem y, rzucony. Jest dość ciepły, natomiast y, roślinki ciepłe nie są. On jest taki, wiecie, po prostu przyjemnie ciepły. To nie jest nic gorącego, nic parzącego. Jest taki, no... Po prostu czuć, że jest ciepły. Nie jest zimny, ale to nie jest nic fascynującego i wszystkie te paczuszki roślinne, no nie były zbyt gorące, no w zasadzie były takie, takie sobie, że tak powiem. To to. Teraz wyjmijmy to, żeby nie było, że coś tu oszukuję. To już no nic nie ma, tak? Sypie się piasek. I w kartoniku, jak widzicie, już nic poza piaskiem, więc zabierzmy karton i zabierzmy się za te paczuszki. Na początek otworzymy sobie tą największą, bo wiem, czym to będzie i ciekawa jestem wybarwienia. Tak więc pozwólcie, że ja już poza kamerą to rozpakuję i pokażę Wam już po prostu rozpakowane, bo to jest zawsze tak pancernie popakowane, że trochę szkoda mi marnować czasu na to, żebyście patrzyli, jak ja to nieudolnie otwieram, więc wrócę już z otwartym. Po otwarciu, jak widzicie tutaj tego kartonika, roślinka jest zapakowana właśnie w taki sposób. Jeszcze tutaj jest obklejona styropianem. No, przepraszam za dźwięki. I otwórzmy całą roślinkę. A, i jest. O jest, oczywiście tutaj też jest poobklejana, pozabezpieczana. No, zapewne nie muszę przedstawiać tej roślinki, ale żeby nie było, jest to epipremnum Global Green w rozmiarze X L i on na tym kiermaszu z okazji Dnia Kobiet kosztował trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Wygląda właśnie tak. No ładnie powybarwiana. Nie mogę narzekać, ale powiem Wam szczerze, że ta doniczka jest bardzo zimna. Taka no nieprzyjemnie zimna. Ta cała bryła korzeniowa, pozwólcie, że pomacam listki, no one też są zimne. Tak, te też są zimne. No dobrze, teraz poza kamerą poszukam, czy nie ma szkodników yy, i pokażę Wam no, kilka listków po prostu bliżej. Szkodnika nigdzie nie widzę, ale jedynie właśnie co mi się nie podoba, to na przykład tutaj listek jest taki, wiecie, jakby poprzypalany czymś. O, tak to właśnie tutaj wygląda. Tutaj jest drugi taki listek też troszeczkę pouszkadzany. Mm. Tak to właśnie wygląda, tak to się właśnie prezentuje. Tutaj również uszkodzenie mechaniczne, no ale na to nie narzekam, tak? Uszkodzenia mechaniczne z transportu, no to nie dziwota, że jakieś powstaną. No tak to właśnie wygląda, więc lećmy dalej. Otworzę teraz to maleństwo.
Taka malutka paczuszka zapakowana w ten sposób. Zaraz wrócę z otwartą. Tak się prezentuje po otwarciu kartonika. I teraz zobaczmy, co się kryje pod... Ojejku, jajku, jajku, puściaj mnie. A, to jest ten dziwoląg. Kupiłam jedną roślinkę, której nie znałam. Nawet nie wiedziałam, czy kiedykolwiek, że tak powiem, wiecie, realnie stałam obok tej rośliny. Bardzo mnie ona zaciekawiła. To jest jedyna roślina, że tak powiem, której nie planowałam zakupu. Wzięłam ją tak po prostu z ciekawości i jej nazwa jest jakaś bardzo dziwna, jakieś Honolulu. Jak to było? Zaraz niech ja to znajdę. Homalomena? Homalomena Rubenses Flaming Red. I ona kosztowała mnie osiemnaście złotych. Tak, przyznaję się. Wzięłam jedną roślinkę tak po prostu totalnie z ciekawości, przyznam Wam się szczerze. Jestem bardzo jej ciekawa. Spojrzę teraz, czy nie ma na niej żadnych szkodników i pokażę Wam ją też bliżej. Szkodników nie widzę. Bardzo ładnie wybarwiona jest. Ona ma być właśnie taka coś pod brązowy, pod czerwony, taki no bardzo ciekawa roślinka. Jestem naprawdę jej bardzo, bardzo ciekawa. No za osiemnaście złotych myślę zrobić sobie taką totalnie niespodziankę, bo w moim przypadku to jest niespodzianka, ta roślinka Honolulu, nie Honolulu, <laughs> Homalomena. No ciekawi mnie, więc zobaczymy, jak to, jak to cudo będzie rosnąć. Trzecia paczuszka, otwórzmy tą. Pancernie pozaklejana. Zaraz ją otworzę i wrócę już z otwartą. Tak wygląda po otwarciu. To wyjmijmy. I to jest mój filodendron White King. Taki maluszek. On na kiermaszu z okazji Dnia Kobiet kosztował siedemdziesiąt pięć złotych. Wydaje mi się, że dobra cena, bo czasem po siedemdziesiąt pięć i nawet więcej są sprzedawane po prostu jedne listki, więc uznałam, że takiego maluszka właśnie sobie zakupię. Tak on wygląda. No całkiem spoko ma te wybarwienia, nawet jakiś listek w drodze. No ciekawe, zobaczę, czy nie ma szkodników. Nie, szkodników jest brak, więc po prostu pokażę Wam ją tak bliżej. Ładnie wygląda. I to jest roślinka, którą bardzo chciałam mieć. Myślałam już o niej w zeszłym roku, więc uznałam, że Dzień Kobiet to jest idealny moment, żeby sobie zrobić prezent. Lećmy dalej. Ostatnia paczuszka. Tak właśnie jest zapakowana. O, proszę bardzo. No, to teraz otwórzmy ją. Tak to wygląda po otwarciu. O, przepraszam. No i to jest mój skrzydłokwiat domino.
To jest Gemini, nie Domino. Gemini już mam. No nie wiem, albo się hop pomylił, albo źle nazwał roślinkę, ale to jest Gemini. Nie Domino. Nie chciałam dublować roślinki, którą już mam, tylko chciałam Domino, bo go nie mam. Ta roślinka kosztowała mnie dwadzieścia jeden złotych. No tanio, ale to nie jest Domino. Ja chcę swoje Domino, nie Gemini. Gemini już mam. No dobra, zobaczę, czy nie ma na nim szkodników. Szkodników na nim, na nim nie widzę, natomiast jak się przyglądam na te listki, to one są jakieś takie dziwnie zmutowane, bo to nie jest tak, tak bardzo pokarbowane jak, jak Gemini, no ale pokarbowane jest, więc nie jest to też Domino. No nic, napiszę do Hopa, zapytam, czy się pomylił, czy po prostu błędnie nazwał swoją roślinkę i dam Wam znać, bo zapewne um, dogram Wam, jak te roślinki się mają za jakiś czas, no bo um, dzisiaj mamy dopiero piętnasty, zobaczymy się z tym filmikiem w zasadzie dopiero w następny czwartek, więc um, tak czy siak wrócę do Was z tymi roślinkami, pokażę Wam je, no i zobaczymy, co Hop ciekawego powie na ten temat, no bo to, no to nie jest Domino. Sami możecie określić, ci, którzy znają się na odmianach skrzydłokwiata, że on jest pokarbowany, tak? Jego listek jest tak jakby zmięty, czyli, ym, czyli po prostu Gemini. No ale tak czy siak roślinka bardzo, bardzo ładna, ładnie wybarwiona, tak właśnie delikatnie, czyli tak jak powinno być. No tyle tylko, że nie jest gładki ten listek, tylko właśnie pokarbowany, ym, więc to wskazuje na to, że to nie jest odmiana Domino. Same też te ubarwienie u Domino jest bardziej białe, bo u Gemini jest takie właśnie, widzicie, ciapowate, takie niby to jest białe, ale takie nie do końca, natomiast u Gemini faktycznie jest takie białe, białe. No dobra, no cóż, trudno. Zobaczymy, co tam Hop odpisze mi natomiast na temat tego, na temat odmiany o tego skrzydłokwiatu. Tak się właśnie prezentują wszystkie roślinki. Jestem z nich zadowolona, podoba mi się to. Znaczy, nie podoba mi się to, że to jest Gemini, a nie Domino. Jakby nie chcę dublować roślin, które już mam, nawet za kwotę dwadzieścia jeden złotych. No jakby po co mi coś, co już mam. No ale tak czy siak jestem zadowolona, to się z Hopem wyjaśni. Za całe to <laughs> zamówienie, za całe to opakowanie, za wszystkie te roślinki zapłaciłam sto sześćdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt groszy i przypominam, że to są moje pieniądze. Nikt mi niczego nie dał, nikt mnie do niczego nie namówił. <laughs> Rośliny wybrałam sama, nie dostałam żadnego kodu rabatowego ani niczego, bo czasem zdarzy się osoba, której się wydaje, że ona wie lepiej. No, no nie, no zapłaciłam, tak? Proszę bardzo, nawet żeby nie było. Płatność online.
Zapłaciłam, tak, dwadzieścia jeden <laughs> złotych za przesyłkę i tutaj proszę bardzo, cała lista i tutaj który paczkomat, żeby było mi najłatwiej go odebrać. No dobrze, na razie dam im trochę złapać temperaturę, bo są naprawdę chłodne, naprawdę są zimne. Yy, nie bardzo mi się to podoba, tak samo nie do końca podoba mi się to. Yy, nie wiem, czy to się jakoś fajnie recyklinguje, czy nie, czy to jest zrobione z jakiejś, nie wiem, folii z recyklingu, nie mam pojęcia, ale mm, no tak trochę słabo. Raczej wolałabym dostać tutaj, nie wiem, tonę gazet albo, nie wiem, cokolwiek, nie wiem, jakieś otuliny z kurtek, no cokolwiek, wiecie, coś, co mm, jakby faktycznie pochodzi z recyklingu, a nie jest taką folijką napakowaną powietrzem. Trochę mi się to nie podoba, no ale no nie wiem, może faktycznie wszystko im się skończyło, więc może musieli kupić coś takiego, albo może nawet te poduszeczki jakoś fajnie się recyklinguje, nie wiem, nie znam tego, natomiast no, na pierwszy rzut oka widzę po prostu plastik wypełniony powietrzem, więc wiecie, widzę co widzę. Witam ponownie po krótkiej przerwie, po tak naprawdę kilku dniach chciałam Wam pokazać te roślinki, jak one wyglądają teraz, od momentu kiedy je dostałam. No i najpierw zaczniemy sobie może tym mniej przyjemnym aspektem, czyli tym skrzydłokwiatem, który ja dalej uważam, że to nie jest um, domino. Dalej uważam, że to jest Gemini, poza tym nawet czuć, że ten liść nie jest gładki, tylko ma te takie charakterystyczne jakby wyżłobienia, tak, takie zgniecenia um, charakterystyczne po prostu dla Gemini, nie dla domino. No i cóż, napisałam do Hopa. Ja tutaj będę Wam pokazywać tą roślinkę, żebyście sobie mogli sami to zobaczyć. Napisałam do Hopa, że no, otrzymałam nie tą roślinkę, którą zamawiałam. Nie wiem, czy ktoś się pomylił, czy co, czy może nazwa była błędna. W odpowiedzi od, no nie wiem kogo. Ja nigdy nie wiem, z kim ja rozmawiam przez tego messengera um, z Hopem, <laughs> tak? Czy to kobieta, czy mężczyzna, więc jakby zawsze zwracam się per hopie, tak? No i więc odpisał mi ktoś, nie wiem kto, że to, co zamówiłam, to jest to, co zamówiłam, w sensie to, co otrzymałam, to jest to, co zamówiłam i że jakby oni tą roślinę sprzedają właśnie pod taką nazwą, jak, jak dostali od producenta. No i że oczywiście mam dwadzieścia jeden dni na to, żeby sobie tą roślinkę zwrócić. <laughs> No właśnie, więc odpisałam, że no nie będę jej zwracać, no bo jest fajna i urocza, ale zasugerowałam temu komuś, że może fajnie by było poinformować konsumentów o tym, że to najprawdopodobniej nie jest domino, czyli tak jak oni to niby dostali, że, że to jest domino, tylko że najprawdopodobniej to jest Gemini i jakby na uzasadnienie tego wszystkiego pokazałam liście swojego Gemini, tak, które są no, dość mocno podobne właśnie do tych wyżłobień, które są tutaj, więc no, nie wydaje mi się, że to jest domino.
Popytałam, <laughs> popytałam tych, co wiedziałam, że mogą wiedzieć, co to jest i oni również stwierdzili, że no to nie jest domino, tylko Gemini. No więc jakby tyle, no nie jestem zadowolona z tej, rozmo- z tej rozmowy z Hopem, nie padło coś takiego w stylu jak, nie wiem, przepraszam albo przykro nam, że wprowadziliśmy panią w błąd, um, tylko jakby na sam koniec padło, że ten ktoś, z kim pisałam, przekażę to wyżej. Czy przekażę, nie wiem. Na wszelki wypadek ja zajrzę na następny kiermasz u Hopa i jeśli dalej ta roślinka będzie podpisana jako domino, to się po prostu w komentarzu, um, gdzie piszemy, że, że chcemy, że poprosimy, że kupujemy, po prostu zapytam się Hopa tak wśród ogólnie, <laughs> wśród widocznie dla wszystkich użytkowników grupy, czy to jest już domino, czy wciąż Gemini, bo jakby z poprzedniej partii, tak, z poprzedniego kiermaszu, no to, to, to dostałam, to nie jest domino. Bo jakby ja wychodzę z założenia, że to jest sklep roślinny, który sprzedaje rośliny, więc powinien wiedzieć, co sprzedaje i niezależnie od tego, jak sobie to producent nazwał, no to oni powinni napisać nam, tak? Tak samo jak potrafią napisać przy jakichś tam hojach, że to nie jest hoja mm, taka czy siaka, tylko wydaje im się, że to jest jakaś inna. E, tak samo jest z tą monsterą, która jest chyba filodendronem albo filodendronem, który jest monsterą, którą pokazuję Wam co poniedziałek w poniedziałku w Growboxie. E, to też są prawdopodobnie nie to, co oni dostali, więc chciałabym, żeby tak samo potraktowali, potraktowano ten skrzydłokwiat, czyli po prostu napisano, że najprawdopodobniej to nie jest domino, tylko właśnie Gemini, ewentualnie to jest jakaś dziwna hybryda, coś pomiędzy. Bo domino powinien mieć gładkie liście, natomiast to nie są gładkie liście. To jest jeszcze oczywiście mała roślinka, więc nie ma co mówić hop. No ale już czuć te zgniecenia tych listków, tak? Co nie wiem, czy to dobrze jest pokazane w kamerze, natomiast ja to pod palcami widzę. Tak? Czuję to. Widzę to moim palcem, że tu są te takie właśnie um, zgniecenia właśnie charakterystyczne dla domino, no więc, no, dla Gemini, przepraszam, dla Gemini. Więc tak to właśnie wygląda. No, no roślinka rośnie ładnie, nie mam do niej zastrzeżeń jako do roślinki, natomiast to, jak potraktował mnie hop, no to tak trochę dziwnie, tak, że tak niemiło troszeczkę. Ja mam inne doświadczenia z hopem i jakoś tak dziwnie się poczułam, że dostałam to, co zamówiłam, że jakby wiecie, zero odpowiedzialności za to, że o, przepraszam, tak, no nie, nie mieliśmy pojęcia, czy cokolwiek, zero wyjaśnienia, zero wytłumaczenia, tylko dostałaś to, co zamówiłaś. No właśnie nie dostałam tego, co zamówiłam, bo w ofercie było domino, a ja dostałam Gemini, więc hopie, y, ogarnij się, hopie. <laughs> Cholera. Dobra, lecimy dalej. Koniec z tym skrzydłokwiatem. Powiem Wam szczerze, że rozmawiałam z kilkorgiem z Was, głównie z paniami, I jeden pan był, <laughs> jeden pan był i wy również jesteście niezadowoleni z, z tego kiermaszu hopowego. Wiele błędów się tam pojawiło w waszych zamówieniach i też wam hop na przykład nie odpisuje albo musicie bardzo, bardzo długo czekać, więc nie wiem, co się dzieje z hopem, ale no nie podoba mi się to, bo było fajnie, było dobrze, było tak, wiecie, po ludzku, można się było dogadać, a teraz kurde i jakieś problemy. No dobra, no nieważne, może hop się ogarnie, może to są jakieś chwilowe problemy, trzeba, że tak powiem, zawsze dać szansę. Tu jest to Honolulu, coś tam, nie wzięłam tej kartki, cholera. Halo Melona, Homoleona, no nie wiem, kurde, wy wiecie. To jest to, to, to dziwne, to Honolulu. To też rośnie spoko. To też rośnie spoko. Tutaj jak widzicie nowiutki listek, to jest już mój listek. O, tak to właśnie wygląda. Roślinka jest, widać, że po oprysku, ja zrobiłam jej oprysk, bo miała dziwne zalążki, coś jakby wełnowca. O, tutaj jak widzicie jest kolejny listek. No tak spoko ta roślinka. Bardzo chętnie ją sobie przetestuję właśnie w hydroponice. Nie znam tej rośliny, chętnie poznam. Zapewne włożę ją do growboxa, żebyśmy mogli ją sobie oglądać. Chyba że nie chcecie, no to napiszcie, to po prostu w growboxie jej nie będzie. Nie będziemy, że tak powiem, się trudzić na roślinkę, której nie chcecie oglądać. No i tutaj filek. To jest najnowszy listek, który się, że tak powiem, zrobił. To nie jest mój listek, to jest listek, z którym już dostałam tą roślinkę. W sensie, wiecie, była malutka rureczka. Tutaj dopiero tam w środku widać maleństwo, maleństwo, maleństwo i to dopiero jest moje. Natomiast tutaj ten najnowszy listek, no nie jest mój, no po prostu się rozwinął. Ten zakupiony, o może tak, <laughs> strasznie słów mi brakuje dzisiaj. No, no tak to wygląda. Ten filek sobie stoi oczywiście w growboxie. Ja go schowałam, znaczy wyjęłam go, żebyście go nie widzieli w poprzedni poniedziałek. Więc tak to właśnie wygląda. Cieniuję go tak samo jak Pink Princess, bo coś czuję, że kiedy on będzie stał tak po prostu bezpośrednio pod lampą, no to nie będzie dla niego za dobrze. No i tutaj ostatnia roślinka, epipremnum. O, umyte, wyszorowane. Na nim też widziałam jakieś takie dziwne zalążki, coś jak wełnowiec. Wiecie, jak ja widzę malutkie, bialutkie pypcie, to ja od razu wiem, o nie, <laughs> więc od razu myję, więc ją wyszorowałam i tak dalej. Powiem Wam szczerze, że za bardzo nie miałam czasu obserwować te roślinki, natomiast wydaje mi się, że to jest nowy listek. Mm, no na pewno to jest nowy listek, tylko pytanie, czy mój, czy jeszcze, że tak powiem, z rureczki mm, zakupowej, to nie wiem. Tutaj również dwa najnowsze listki, to czuć, bo one są takie, wiecie, inne w dotyku. No cała roślinka prezentuje się tak, wybarwiona też jest ładnie, więc no jestem zadowolona, tak to po prostu wygląda po tych kilku dniach. O, czy ja to teraz zmieszczę ładnie w kadrze? Pewnie nie. No, no właśnie, no tak to wygląda, no tak to wygląda, po prostu dogrywam to jako taki dodatek, żeby pokazać Wam, jak te roślinki zmieniły się przez te kilka dni, od kiedy ja dostałam paczkę, a kiedy Wy zobaczycie ten filmik, więc tak to wygląda. No cóż, no na tą chwilę po prostu mogę się z Wami pożegnać. Nie mam już nic więcej do powiedzenia, nie jestem zadowolona z kontaktu z Hopem. Nie wiem, czy to jest jakiś pracownik, który miał, nie wiem, gorszy dzień, czy może jakiś nowy pracownik jakoś tak troszeczkę nie wie może o tym, że troszeczkę z klientem to wypadałoby milej. Wiecie, no ja też nie chcę, żeby prze, przede mną czy przed kimkolwiek, wiecie, rozwijano czerwone dywany i, i nie wiadomo Bóg wie co jak traktować, no ale kurde, jeżeli ja im udowadniam, że to nie jest roślina, którą ja zamówiłam i w odpowiedzi jedynie co dostaję to to, że dostałam to, co zamówiłam i nie pada nawet przepraszam, tylko że mogę sobie ją w dwadzieścia jeden dni zwrócić, to tak trochę słabo. Ludzie, przecież my wam ufamy, dajemy wam swoje pieniądze, w zamian oczekujemy rośliny te, które oferujecie, a nie jakieś inne, bo producent wam podał jakąś inną nazwę. Dobra, ja kończę z tym tematem autentycznie, bo to doprowadza mnie do irytacji. Jeszcze mając w głowie te rozmowy z wami, gdzie wy też jesteście niezadowoleni, to mnie to też irytuje. W sensie nie rozmowy z wami, tylko to, co od was usłyszałam, jak też zostaliście potraktowani przez Hopa, gdzie no i wy, i ja wcześniej mieliśmy całkiem dobre zdanie o tym sklepie, więc no mam szczerą nadzieję, że to się zmieni. Dobra, nic, nieistotne, kochani. Życzę wam udanego, sympatycznego weekendu, bardzo słonecznego i takiego, wiecie, wiosennego, bo to już, bo to już wiosna, bo to już wiosna. I do zobaczenia w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie.